Alkohol, wszystko co musisz wiedzieć w trzydzieści sekund.
Julian.
Alkohol etylowy to substancja psychoaktywna o działaniu depresyjnym na ośrodkowy układ nerwowy. W odróżnieniu od innych substancji jest legalny i szeroko dostępny. Po spożyciu alkohol działa depresyjnie, to znaczy tłumiąco na korę mózgową. Są to nowe warstwy mózgu wykształcone u człowieka w procesie ewolucji. Struktury odpowiedzialne za kontrolę emocji, ocenę sytuacji oraz reakcje społeczne. Alkohol tym samym pełni funkcję niebezpiecznego regulatora emocji, który początkowo wywołuje efekt rozluźnienia i euforii, by z czasem zaburzać zdolność racjonalnego myślenia i kontroli nad własnym zachowaniem. Nie ma bezpiecznej dawki alkoholu. Każda ilość wpływa na organizm, a częste picie zwiększa ryzyko uszkodzeń między innymi wątroby, mózgu, serca. Uzależnienie rozwija się stopniowo, często niezauważalnie. Nawet weekendowe picie może świadczyć o początkowej fazie uzależnienia. Wczesne rozpoznanie etapów choroby według klasyfikacji I C D pozwala szybciej reagować i zapobiec poważnym skutkom. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o uzależnieniach, obserwuj nas.